Witajcie. Rozpoczynamy kolejny dzień z cytatem z Pisma Świętego. Dzisiaj będzie to Ewangelia Marka, rozdział 2, wersety 16-17. A gdy uczeni w piśmie spośród faryzeuszów widzieli, że je z grzesznikami, celnikami, rzekli do uczniów jego: czemu je z celnikami i grzesznikami? A Jezus, usłyszawszy to, rzekł im: nie potrzebują zdrowi lekarza, lecz ci, co się źle mają. Nie przyszedłem wzywać do upamiętania sprawiedliwych, lecz grzeszników. Piękne słowa, dające nadzieję. W jakim momencie życia teraz jesteś? Na jakim etapie jest twoje życie? Czy jest szczęśliwe? Czy może masz wątpliwości? Czy może tkwisz w jakimś marazmie, z którego nie potrafisz wyjść? Czy może tkwisz w wielkim grzechu? Grzech czyni człowieka niewolnikiem. Grzech robi z ciebie niewolnika. I do kogo przychodzi Jezus? Możesz sobie pomyśleć, że twój grzech jest tak potężny, że to bagno, w którym tkwisz, jest tak wielkie, że nie ma dla ciebie ratunku, że Bóg cię nie przyjmie, bo myślisz sobie, jak może Bóg przyjąć tak wielkiego grzesznika. Tymczasem sam Jezus powiedział: nie potrzebują zdrowi lekarza, lecz ci, co źle się mają. Nie przyszedłem wzywać do upamiętania sprawiedliwych, lecz grzeszników. Lecz grzeszników. Czym jest to upamiętanie? Upamiętanie to jest zmiana sposobu myślenia, odwrócenie się od grzechu, powrót do tej drogi, którą jest Bóg, wyznanie swoich grzechów i zaczęcie nowego życia. Takie piękne słowo jest greckie metanoja. Zmiana myślenia, zmiana sposobu życia, powrót do Boga. Niezależnie od momentu, w jakim teraz jesteś, od okoliczności, od upadków, od grzechów, w którym tkwisz, od wątpliwości, które masz. Pamiętaj, że Bóg na ciebie czeka z otwartymi ramionami zawsze, dlatego że jesteś Jego zagubionym dzieckiem, które On pragnie przyciągnąć z powrotem do siebie. To jest tak, jeżeli jesteś rodzicem, to wyobraź sobie, że twoje dziecko zaczyna robić coś złego, odwraca się od ciebie, odchodzi.
I czy kiedy On będzie chciał do ciebie wrócić, twój syn, twoja córka, co zrobisz jako rodzic? Odrzucisz go? Czy jeżeli zobaczysz u niego zmianę i skruchę, to czy przyjmiesz go z otwartymi ramionami, ze łzami w oczach? Przyjmiesz swoje dziecko, bo jest twoim dzieckiem. Tak samo ty, ja, my wszyscy jesteśmy dziećmi Boga, które On chce do siebie przyciągnąć. Zostawiam cię z tym rozważaniem. Sięgnij sam po Słowo Boże. Błogosławię cię w imieniu Jezusa Chrystusa. Amen.